Cześć, dzisiaj chciałem pokazać, co robi zamieć z, z wylotkami u pszczół. Jak zasypuje, masakra. Jest nic, ale o, zobaczcie, jak po jednej nocy wyglądają. Jakąś gałązkę trzeba wydostać. Dobrze, że wszystko zimuje na powałkach, więc o, jak zasypane, nie mają nawet jak oddychać. Dobrze, że na powałki są, to będą miały troszkę. Masakra. Ale, ale ciągnie, masakra. Gdzieś taki kijek zostawiłem. A, zamieć myła, masakra. No, wszystkie ule dosłownie zasypane. Po jednej, po jednej nocy. Ten nie. Ten ma. Mogę rękawiczki sobie założyć, kurczę. No, następny. O, to się ładnie to odgarnęło. A zaraz może sobie. Okej, rękawiczki sobie założyłem jedną. Kijek. Ten był pusty bodajże. Ten jest to. No, wszystkie wylotki zasypało. Wszyściutkie. Jedna, jedna nocka. Zobaczcie, jak wysoko. Aż oberwało tutaj jedną listwę. A tak. Dobrze, wszystkie ule na powałkach. Masakra. Ach. Dobra. Odśnieżyłem część uli. To pozdrawiam.